Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Takie malutkie.
Była Tuszola. Trzy złote.
A ja na spławi.
Tuszolku, proszę wróć do mnie. Nikt w tym pieprzonym burdelu nie potrafił zadowolić mnie tak jak ty swoim małym, choć nieokiełznanym naganiaczem. Gdy to robiłam z klientami, za każdym razem wyobrażałam sobie, że to ty.
Teraz to spierdalaj. Ale to fakt, kurwa, nikt, nikt mi tak gały nie robił jak ono. Znała się, kurwa, na rzeczy. A i nic dziwnego, jak tyle, kurwa,
<laughs> Chciałem powiedzieć, że wiesz, jakby
taki, kurwa, takie doświadczenie, kurwa, nabrała na klientach, to, kurwa, umiała się bawić tym fiutem, nie?
była przeszkolona w tych technikach.
O kurwa, czarny pas miała, kurwa, można powiedzieć.
W klasztorze Shaolin. Eee, teraz tak, za